Siemanko, witajcie w kolejnym filmiku na kanale PikaTube.
Dziś kolejny odcinek z zabawkami z Chińczyka. Gempaki numer 1 są już dla mnie historią. Kapitan Pikachu wylądował na pokładzie i cała reszta również już jest w klaserze.
Zacumował do portu.
Dokładnie, a na rynku pojawiła się dwójeczka, czyli coś zdecydowanie dla fanów Eeveelucji. Wszystkie karty, które możemy tu wydropić, to Eeveelucje właśnie.
Dokładnie, pudełeczko takich samych rozmiarów jak to poprzednie, ładnie błyszczy, pięknie wygląda. No i chyba co? Trzeba się do nich dostać.
Tak jest, a poza tymi dwoma pudełeczkami na koniec jeszcze mała niespodzianka. Lećmy na stół.
Jesteśmy już na stole, a przed nami dwa pięknie błyszczące gempaki, tym razem ewilucyjne.
Tak jest, no błyszczą się jeszcze mocniej niż te pierwsze, które całkiem niedawno otwieraliśmy. Gempack Vol 2, całe pudełeczka, jak widzicie, poświęcone Eeveelucjom i zasadniczo nic więcej w tych pudełkach nie ma, tylko Eeveelucje.
No mi niestety ewilucje ostatnio kojarzą się tylko i wyłącznie z jednym, z Prismatic Evolutions, więc no trochę ciężko podejść do tych boksów, ale mam nadzieję, że w przypadku chińskich boksów będzie troszkę lepiej.
Oj tak, myślę, że będzie, no powiem tak, są ciekawe te chińskie pudełeczka. Jedynki pootwierałem chyba z 6 czy 7 boksów, zanim trafiłem kapitana Pikachu. Tu czy coś konkretnego szukam? Nie do końca. Myślę, że wszystko, co stąd uda się wyciągnąć, będzie w pewnym sensie zaskoczeniem i w pewnym sensie będzie miłe. Liczę na to, że chociaż jedną z tych czterech specjalnych kart Eeveelucji, które są w tych boksach, uda się wyciągnąć chociaż w jednym z tych pudełek.
No dla mnie to na pewno będzie zaskoczenie, bo nawet nie do końca zdaję sobie sprawę, jakie karty tu na nas czyhają, więc...
No, ja coś tam widziałem. <laughs> Oczywiście każda z Eeveelucji jest w wielu, wielu wersjach. Są te dziwne rewersy, dziwne holówki, stampy, nie stampy. Także jest tego bardzo, bardzo dużo. To, co nas interesuje najbardziej, to cztery karty arty Eeveelucji. Oczywiście są tutaj też fałki, są...
No jakieś szajniaki są w ogóle, coś?
Nie ma szajniaków, nie ma tym razem szajniaków.
<laughs>
Są fałeczki, są różne wistarki, różne tego typu tematy.
No to też ciekawie, ciekawie.
Tak, no... Otwórzmy sobie coś. Myślę, że klasyczna bitwa po pudle na łeb i zobaczymy, co się stanie.
Trzeba też zauważyć, że w bardzo, ale to bardzo ładnym stanie te pudełka do nas dotarły.
Tak, w ogóle były zapakowane w takie pudełeczko, które prawie idealnie mieściło te dwa pudełka. No i to pierwszy raz, kiedy zamawiam z AliExpress boxy i przychodzą naprawdę miętusowe.
Aż chciałoby się je umieścić w szafie.
<laughs> Kto by chciał, to by chciał. Ja bym chciał je otworzyć. No, ale tak naprawdę z różnych sklepów one przychodziły czasem różnie, czasem troszkę pogniecione, natomiast nigdy kartą w środku nic się nie stało.
I dobieramy się już do środka. W środku oczywiście 15 boosterów, w każdym po 4 karty, podobnie jak to było w przypadku pierwszej części. No ale te pudełeczka, no,
O, oczywiście źle otworzyłem.
są ładniutkie. Tak wyglądają boosterki. Już je sobie wyciągamy. Cyk.
Boosterki wyglądają słodziutko.
Dokładnie, mam nadzieję, że zawartość również będzie słodziutka. Myślę, że pojedynek oczywiście klasyczny i tak jak po japońsku, tak i po chińsku się tutaj pobawimy, czyli do dropa i hopsa zmiana. Lećmy. Zobaczmy, co tam Chińczycy przygotowali dla nas w gempakach
Od razu z Pokeballem zaczynamy, a jak?
Vol 2. Tak jest.
I ze Stampem.
O, i Joltik, Stampik. No, ja nie liczę Stampika jako drop, choć...
A, no w sumie tak, no okej, dobra, dobra. Tak, bo byśmy się w tych punktach tutaj pogubili.
Oj, przełożyłem niepotrzebnie, niepotrzebnie, cofam to. O, proszę bardzo, jest Iwonka Pokeball. Oczywiście, o, proszę bardzo, jest pierwsza Master Ballka.
Master Ball.
Nie wiem, czy to traktować jako drop. Powiedzmy, że nie będę. <laughs> Chociaż zasadniczo jak tak będziemy to traktować, no to ja mogę nigdy nie skończyć tego boksa, bo tutaj takich dropów z prawdziwego zdarzenia.
Nie będziemy się rozdrabniać po prostu. Ale z drugiej strony, jakbyśmy Pokebole, Master Balle traktowali jako drop, to w każdym jest coś.
O, i tutaj również Master Ballka, glacek.
No i na przykład, więc po prostu byśmy na zmianę otwierali, więc...
Tak, no to dobra, to powiedzmy, że otworzę 5.
Okej, niech tak będzie.
Zmiana i tak dalej, i tak dalej. Lecimy, zaczynamy od Pokebola. Jest kolejna Iwonka. Iwonek tutaj będę chciał najwięcej jak nazbierać, ponieważ są mi one potrzebne.
Master Ballki.
A w zasadzie nie do końca mi. No i jeszcze jeden boosterek.
Już 5? Okej, dobra.
Jeszcze jeden boosterek i pierwszą piątkę będziemy mieli za sobą, jeśli chodzi o Gempack Vol 2.
No ale to jest po prostu raj dla fanatyków ewolucji.
Tak, i kolejna Masterbolka, proszę bardzo, tym razem sympatyczny koleżka tutaj z grafiki boosterkowej. No i...
Czekam na Gempaka z myszami. Po prostu... <laughs>
A niedługo w chińskim dodatku myszy piękne będą.
Tak, widziałem, widziałem. Trzeba się będzie nad tym pochylić.
Tutaj wam się wyświetlają na ekranie.
Jest Iwonka w tym dziwnym rewersie i Master Ball Vaporeon.
No i tak tu się dropi z tych gempaków, słuchajcie. No są ewolucje.
Niby leci, <laughs> ale wie.
Są ewolucje w każdej postaci. To już zależy, co kto szuka.
I Master Ballka kolejna.
Kolejna Masterbolka.
No my czekamy na jakieś arciki.
Zdecydowanie, zdecydowanie.
A one gdzieś tutaj muszą być. Jest na przykład Leafeon V.
Pierwsza fałeczka, czyli pierwsze w ogóle cokolwiek innego poza masterbolami, poza stampami.
A teraz booster chyba czwarty.
Chyba tak, tak to wygląda, jeśli patrzę na ten mały śmietniczek, który się tu zrobił.
Kolejny Eevee.
O, i VMAXik, proszę bardzo.
O, i jest VMAXik też, Sylveon.
No, u ciebie to trochę fajniej sypie. Ja nie wiem tylko, czy ten VMAXik trochę cię nie pozbawia szansy na wiesz co.
O nie, o nie.
Ale nie wiem, nie wiem. Nie chcę tutaj, nie chcę straszyć.
Nawet tak nie mów. Już mi trochę tutaj niepewności zasiałeś. No i stampik na koniec. Dobra.
Lecimy dalej. No, u mnie na razie nic, <laughs> jeśli chodzi o no, coś, co nazwać by można dropem, albo coś, co koło dropa leżało. A tymczasem kolejna Iwonka i kolejna Masterbolka.
Kolejna masterbolka.
I lecimy z kolejnym boostrem. Szybko idą te boosterki, mało kart. Kolejna Masterbolka, proszę bardzo.
Mało kart, ale dużo masterbolek.
Tak, bardzo dużo Masterbolek. No myślę, że tutaj po tych dwóch boksach gdzieś być może w okolicy wszystkich będę już mógł tutaj... Jeszcze Umbreona nie było, co prawda. O, a tymczasem VMAX.
Jolteon.
Kurna, jeżeli tobie VMAX zabrał szansę, to mi chyba też. Mam nadzieję, że to po prostu nieprawda.
Ale mi jeszcze nic nie zabrał, Łukasz. <laughs>
Tego się trzymajmy, że mi też nic nie zabrał.
Nie wiem, jak jest drop rate, nie wiem, jak to wygląda. Cały czas żyję nadzieją, że jednak coś lepszego uda mi się wyciągnąć.
Cały czas żyjmy tą nadzieją, no bo cóż nam pozostało, no skoro boosterków na stole jest kilka, ja jeszcze jeden przepalam i już kolejka się zmienia. No na razie co? No dwa VMAXy i jedna Vka z takich dropów nieoczywistych, powiedziałbym. Liczymy na więcej, liczymy przede wszystkim na jakiś arcik, choć nie wiem, czy nadal powinniśmy, ale zawsze lepiej wierzyć, prawda?
No i stampik.
O!
Iwonka kolejna.
O! Umbreonik świecący i kolejna fałka.
Umbreonik. Jolteon V.
Druga już na twoim koncie. To ciekawe, ciekawe.
I Umbreon V.
O! I kolejna fałka.
Coraz ciekawiej, można by powiedzieć.
Kurczę, no muszę powiedzieć, ciekawy boks chyba ci się tutaj wylosował.
<laughs>
Trzy fałeczki, jeden VMAXik.
Zaraz zobaczymy. Przynajmniej będziemy mogli porównać dwa. To już jakąś wiedzę nam będzie dawało.
Tak.
Umbreon zwykły.
Niezwykły, tylko Master Ball.
O, to nawet nie zauważyłem w tym świetle.
Jest to Master Ballka Umbreon, proszę bardzo. Ciekawe, czy Master Ballka Umbreon też wykazuje jakąś wartość, podobnie jak jego kolega z Terastala i z Prismatika.
I stampik. I zostało mi raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Także jeszcze jeden jadę i jak na razie no u mnie zdecydowanie lepiej, jeśli chodzi o dropsy.
No na razie miażdżąca przewaga, ale od razu powiem, że niespodzianki, która jest na koniec, nie przepala zwycięzca, przepalamy ją na pół, to tak, żeby była jasność.
<laughs> O, i jest Iwonka w Master Bolt.
O, Master Ball, nice! Bardzo dobrze, no jak już zbieramy wszystkie Iwonki, to Master Ballkę dobrze mieć.
I całkiem nieźle się wylosowało.
Jeszcze ta ze stampem i to chyba te najrzadsze będziemy mieli z baniaka.
Umbreonik.
Kolejny Umbreonik. Mówiłem, że mało jest Umbreonów, a tu Umbreonami dosypało.
I jest pałeczka. Wymieniliśmy się. Ty masz Sylveona V, ja mam VMAXa, ty masz Jolteona VMAXa, ja mam V.
Tak.
Także
No, ciekawe, czy uda nam się zebrać wszystkie. Na tym polega ponoć ta zabawa.
<laughs> w złapaniu je wszystkich.
Tak jest. A tymczasem mamy piłeczkę ze stampem.
Trzy boostery po twojej stronie zostały i co tam jeszcze się kryje?
No mam nadzieję, że cokolwiek. Chociaż no jak patrzę na twoją stronę, to musi coś jeszcze u mnie być, bo na razie...
Coś powinno. Jest Flareon.
O!
Pałeczka.
Jest flarek, fałeczka, proszę bardzo. No ja bym jeszcze, jeśli mogę prosić o jeszcze jedną fałkę, a chyba powinienem, to Eevee poproszę.
Brakuje Eevee, brakuje Vaporeona, pałeczek zwykłych.
Lecimy. Zobaczmy, przedostatni booster po mojej stronie Masterbolka.
I Glocka brakuje jeszcze.
A, to już koniec. No tak.
<laughs> Gdzie one są?
Jeszcze chciałem.
Gdzie one są?
Jeszcze chciałem. No i ostatni booster. Nie wygląda to najlepiej.
<laughs>
Trochę inaczej sobie wyobrażałem ten opening.
Jest Leafeon, jest powtórka.
A tymczasem jest trzecia fałka. No czy to znaczy, że u ciebie już nic nie ma w ostatnich pięciu?
O nie, nawet tak nie mów.
Nie chciałbym w to wierzyć.
Po 4 dropy. Porówniutko się to porozkładało póki co. A ja nadal liczę na coś. <laughs> Pewnie już część z was wyłączyła w ogóle ten filmik. Już dobra.
Nie wyłączajcie, bo jeszcze będzie bardzo, bardzo miła rzecz na koniec.
Wszystko już wydropiło. I... O! <laughs> Tego to się w ogóle nie spodziewałem.
Ooo! Penny!
<laughs> Czy ktoś się spodziewał tutaj Penny? Ja na pewno nie. <laughs> Ale jest tam Breon tutaj, więc w sumie czemu nie?
Ja też nie. Fantastico, no to powiem ci tak, no lepszego miałeś boksa. Zdecydowanie lepszego.
Jadę dalej.
Jedź, jeszcze, dawaj jeszcze arcik i jesteśmy już w ogóle w domu.
<laughs> Ale okej, miłe zaskoczenie. Czyli jednak opłacało się zostać trochę dłużej z nami.
Masterbolka. <laughs> Tak.
Bo w zasadzie wychodzi na to, że najlepszy dropik wypadł pod koniec.
No, a jeszcze nie skończyliśmy, więc ja cały czas liczę.
Jeszcze w sumie ten stamp może być, jeśli chodzi przynajmniej o te mniejsze dropy, które by cię w jakiś sposób tam urządzały.
No zobaczmy. Ostatni boosterek. Gem Pack Vol 2.
No nie, Master Ballka na koniec.
Masterbolka. No i tak to wygląda. No słuchajcie, zatrzęsienie fałek, to <clears throat> trzeba powiedzieć. Fałek jest, o, sporo. Jedna, druga, tutaj powtórka dubeltowa.
Jest tam Breonik.
Umbreonik to najważniejsze. Jest ich łącznie 6, czyli po 3 na box. Po jednym na boksie w VMAXie również nam się wylosowało. Tak one wyglądają. No i u Pawła jeszcze Penny, proszę bardzo. No tutaj bardzo zaskakujący i bardzo miły drop na koniec tego boksa.
Tak na osłodę.
Bardzo, bardzo mi się podoba.
Kiedy myśleliśmy, że już jest po wszystkim, okazało się, że niekoniecznie.
Jedyne, co mi się nie podoba, to to, że no jednak żaden z tych czterech arcików nie poleciał.
No tak, no tak.
Ale teraz będziemy to naprawiać, bo teraz na stół wjeżdża oryginalne sprzęgło Pokemon, które zamówiłem sobie również z AliExpress. To pudełko jest dosyć ciężkie.
A to za sprawą rameczki, która się tutaj kryje.
Tak, w środku jest ramka, która mieści te cztery karciochy, które są, oczywiście również występują w wersji angielskiej.
Ale skoro pudełko jest ciężkie, to daje nadzieję, że ta ramka jest dobrze wykonana po prostu.
Tak, słyszałem, że jest solidna. Zaraz zobaczymy, czy to prawda. Już się dobieramy do tego pudła. W ogóle jeśli chodzi o ten box, to jest bardzo ciekawa rzecz, ponieważ te karty, które są w środku, są już w foliach, w koszulkach.
Powinny być w toploaderach w ogóle.
To by było w ogóle świetne.
<laughs> Ale są też boostery.
No, ale oczywiście właśnie, są jeszcze boostry.
Nie zapominajmy o...
To, że są karty, to nie wszystko. Otwórzmy sobie to, zobaczmy, jak to wygląda. No jest to wszystko zrobione bardzo, bardzo ładnie.
<laughs> Okej. Okay. Śmieszna ramka w ogóle właśnie z podziałem na karciochy.
Tak, śmieszna ramka i bardzo ciężka, bardzo ciężka.
To dobrze.
Ma tutaj taki stojaczek, ma takie do powieszenia. W środku wszystkie te takie karciochy, które łączą się w obrazek poczwórny, można sobie władować.
W sumie spoko gadżet. Zamiast kilku
Fajna rzecz i naprawdę porządnie zrobiona, zobacz.
jakichś tam popierdółek, po prostu jeden porządny item, który faktycznie może się przydać kolekcjonerom. No fajnie to wygląda. Naprawdę fajnie to wygląda. Jeszcze u góry ten Pokeball też spoko. No i ciężka, faktycznie ciężka.
I w środku karty są już, proszę bardzo, osliwowane, są w koszulkach. To bardzo ciekawy zabieg ze strony tutaj chińskich inżynierów. Bardzo, bardzo miło, bardzo miło. Na pewno w lepszym stanie można sobie je tutaj znaleźć niż w standardowym boksie.
Na pewno są w lepszym stanie niż ten Pikachu.
I w środku mamy taki oto jeszcze zestaw boostrów. Dwa razy Venu, dwa razy Blastoise.
Cóż to jest? Cóż to jest?
Któż to może wiedzieć?
Wczoraj próbowaliśmy sobie tu jakoś dotrzeć do tego, co tutaj, jakim odpowiednikiem ten dodatek jest w wersji angielskiej na przykład. Miało coś to z Fusion Strike'a chyba.
Trochę miało. Są jakieś tropy, gdzieś tam zahaczamy, natomiast mi się wydaje, że Chińczycy lubią sobie pomieszać bardzo mocno i tak jak na przykład teraz trafiła nam się ta Penny, tak jak te szajniaki w 151, tak tutaj nigdy, co czyni tą przepałkę jeszcze bardziej ciekawą.
<laughs> Oj tak. Nigdy nie możesz mieć pewności. <laughs>
Po dwa boostry, szybki pojedynek.
Zresztą już patrząc na same te boostery, no jest dość dziwnie, no.
Tak.
<laughs> Nie są to takie arty.
Jest dość dziwnie, ale kurna, wjeżdżamy w to. Lecimy. 4 boostry jeszcze chińskie dzisiaj na zakończenie.
Może jakiegoś Pikacza w ogóle trafisz.
Tak, może skoro gempaki nie oddały tak jak powinny, to tutaj coś ciekawego wylosujemy. Zobaczmy.
<laughs> Ile to jest karciok w ogóle? O, jest pałeczka od razu.
No, jest pałka na przykład już. Nie wiem, czy to powinno się już wydarzyć. Myślę, że tak. Coś tutaj się pewnie trzeba było przełożyć ze dwie.
Przekładam.
Mamy fałkę. Nie musieliśmy jej mieć, więc chyba dobrze.
No ale chyba nie będę przekładał.
Nie przekładaj. Jak ma coś wypaść, to wypadnie.
Tak jest. Jest Laprasik na przykład.
Jest holuwa i na końcu pusto.
I tyle. No i został nam jeszcze booster z Venu. Na razie biednie, na razie biednie, no ale nie będę ukrywał, no kupiłem to głównie po to i dla tej rameczki, w której sobie te karty będę elegancko trzymał.
No, też nie ma co sobie nie wiadomo jakich nadziei robić na 4 boostery, no przecież.
Tak jest.
Holówka u ciebie jakoś wcześniej i...
I niestety pusto. Ostatnia szansa po twojej stronie.
Ej. Na razie z jedną fawencją. Może teraz. O, i VMAXik, proszę bardzo.
VMAXik zawsze spoko, zawsze chętnie przyjmę. Mamy dropik.
Oko. Po jednym dropie w takim razie.
No i fantastycznie, z 4 boosterów skuteczność 50% jak najbardziej. Mamy fałeczkę, mamy VMAXika chińskiego, no ładne, ładne te VMAXy, w ogóle ładne te karty, te chińskie karty również ładnie są zrobione. No i coś my się pobawili, to nasze. Tak, no i jest rameczka przepiękna. Tutaj jak już włożę karciochy, to również zdjęcie postaram się wrzucić, jak one fitują, jak one leżą. Myślę, że elegancko będzie. Naprawdę robi bardzo dobre wrażenie.
Mhm.
I te nóżki takie w kształcie błyskawic, no wszystko jest elegancko.
Jest solidnie.
Jest solidnie. Słuchajcie, dzisiejszy odcinek powstał we współpracy z AliExpress.
Solidna chińska jakość.
<laughs> Wszystkie boksy zamówione stamtąd, wszystkie boksy oryginalne, nie ma się do czego przywalić, więc jak najbardziej, jeśli macie ochotę, to sobie złapcie coś miłego. Tych boksów jest potąd, także każdy znajdzie na pewno coś dla siebie, a my na pewno będziemy jeszcze jakieś Chińczyki atakować.
Myślę, że tak.
A tymczasem żegnamy się z wami, wielkie dzięki za dziś i widzimy się w kolejnym odcinku.